Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem dosyć skomplikowany film, chociaż postaram się go uprościć maksymalnie jak tylko dam radę. No, niestety troszkę będzie taki bardziej skomplikowany. Mianowicie dzisiaj chcę się zająć, jak poprawić R O A S i R O I. Co zrobić, aby te parametry były dużo lepsze. Ale na początku chcę pokazać Ci, jak liczyć poszczególne parametry R O I i R O A S oraz wprowadzić Cię w ogóle w temat, co to jest, po co i dlaczego. Ten odcinek szczególnie Ciebie może zainteresować w momencie, kiedy chcesz korzystać z reklam płatnych. Warto te rzeczy liczyć. Niestety bardzo dużo osób tego nie sprawdza, bo puszczamy reklamę, przychodzą klienci, jest fajnie. No dobrze, ale warto by było wiedzieć, czy dana rzecz przynosi lepszy efekt, czy jeżeli poprawimy nawet czasami kolor przycisku wystarczy zmienić, powoduje to znaczne zwiększenie R O I czy R O A S-u. Tutaj warto wiedzieć, że poszczególne małe, drobne zmiany potrafią zdzieli-, zdziałać cuda. Więc to właśnie chcę Ci pokazać w tym odcinku, czyli myślę, że podsumowania wystarczy. Jeszcze jedna moja wielka prośba na początek. Jeżeli mogę, oszukajmy troszkę tą sztuczną inteligencję. Bardzo Cię proszę, tą łapkę w górę. Napisz jakiś komentarz. To dla sztucznej inteligencji jest informacja, że ten odcinek jest wart tego, a myślę, że jest wart, żeby obejrzało go więcej osób. Więc proszę Cię o te dwie rzeczy, jeżeli mogę mieć prośbę na początek. Dziękuję bardzo za spełnienie mojej prośby, a teraz zapraszam do oglądania już konkretnej treści. Zapraszam. Sukces Studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów.
Na początek zajmijmy się wyliczaniem poszczególnych parametrów oraz tym, czym się zajmuje, zajmują. Więc zaczniemy od R O A S. Co to właściwie jest R O A S? R O A S to przychód wygenerowany przez budżet wykorzystywany na kampanię reklamową. Dzięki niemu określasz, jaki przychód wypracowała każda złotówka włożona w reklamę w Google. No to w Google czy w Facebooka. Pamiętaj jednak, to przychód, jest to przychód, nie uwzględnia marży czy realnych kosztów sprzedaży. O tym warto pamiętać. Jak wyliczamy R O A S? R O A S równa się przychód podzielić przez koszt, pomnożyć przez sto procent. W ten sposób wyliczamy R O A S. Ok, R O A S mamy omówiony. A teraz warto by było jeszcze dowiedzieć się, jak wyliczamy R O I. No to w takim razie do dzieła. Jak wyliczać R O I? Co to w ogóle jest R O I? No, bo na pewno nie jest to od roju pszczół. W takim razie, co to jest R O I i jak to obliczamy? R O I jest bardziej szczegółowe niż R O A S. Jest to bezwzględna opłacalność kampanii. Return on Investment. No, przepraszam za po-, mój połamany angielski. To szczególnie ważny wskaźnik dla przedsiębiorców i inwestujących w reklamę. Do obliczenia R O I trzeba znać dane o wszystkich kosztach związanych ze sprzedażą, od kosztu produkcji poprzez koszty pracy, magazynowanie, po marżę. Jak się je wylicza? R O I równa się zysk netto podzielić przez koszt, pomnożyć przez sto procent. Jak widzisz, w ten sposób prosty wyliczamy R O I. Ok, wiedzę o tym, jak wyliczać R O A S i R O I mamy. No dobrze, ale tytułem odcinka jest jak zrobić, żeby <laughs> jedno i drugie rosło w górę. Ok, przejdźmy do tego. Jak poprawić R O I i R O A S? W tym momencie pokazuję Ci pewne rzeczy. Mianowicie, najpierw przede wszystkim trzeba dobrze przygotować samą kampanię. Przygotowanie kampanii to określenie odpowiedniej segmentacji klientów, do kogo chcemy trafić i tu im bardziej odrobimy lekcję, jeżeli bardziej określimy, kto jest naszym klientem i na jakie parametry chcemy zwrócić uwagę, tym będziemy mieli lepsze parametry. No bo na przykład, po co ja miałbym oglądać, nie wiem, na przykład urny. No, wcale nie mam zamiaru jeszcze zabierać się na tamten świat. Z mojej rodziny też raczej nie, w najbliższym czasie nie mam nikogo zamiaru pochować. No to po co mi taka reklama? Po co miałbym to oglądać? Albo, nie wiem, pokrowce na koparki. Wiesz, ja ani koparki nie mam, ani jak potrzeb-, będę potrzebował, to ją po prostu wypożyczę, znaczy razem z operatorem, czyli po prostu wynajmę usługę wykopania czegoś. No zupełnie mi to nie jest potrzebne. Więc ustalenie, do kogo jest kierowana reklama, jest bardzo istotne. Tutaj niestety, ale zmierzamy do podstaw takich rzeczy jak ustalenie osoby, która od nas kupuje, czyli tej buyer persony, wartości, które możemy jej zaproponować i tego typu rzeczy. Kolejną rzeczą to segmentacja klientów. Do kogo warto jest nam puścić reklamę, a do kogo niekoniecznie. Te wszystkie parametry składają się na całość rzeczy, które dopiero będą stanowić to, czy to R O I i R O A S dobrze będzie wyglądało. Czy te dwa parametry, no, będą rzeczywiście dobre. Więc przede wszystkim przygotowanie do kampanii. To wszystko, co się z tym wiąże. Kolejną rzeczą do przygotowania przy kampanii jest przygotowanie odpowiednich słów kluczowych, które będziemy do tego wykorzystywać. Kolejnym krokiem jest dopracowanie strony docelowej, na którą trafią klienci, tak zwanego landing page'a. Jeżeli ta strona lądująca, no tutaj bardzo częsty błąd to jest taki, że a no to skierujmy klienta na naszą stronę główną. No dobrze, ale co na stronie głównej? No jeżeli na przykład, mój ulubiony przykład, chcę kupić czerwone szpilki, to czy to, że ja trafię na stronę internetową sklepu, gdzie sklep sprzedaje obuwie, a także sprzęt ogrodniczy. I co teraz ja mam szukać w dziesięciu tysiącach pozycji czy trzydziestu tysiącach pozycji? Albo nawet jest sklep, który ma całe obuwie, ale tylko, tylko i wyłącznie obuwie. To zanim ja się dokopię w ogóle do obuwia damskiego, szpilek i tak dalej, i tak dalej. Ale na reklamie ja widziałem czerwone szpilki. One mnie tu przyciągnęły. No to dlaczego ja nie mogę wylądować na stronie, gdzie ja te szpilki mogę kupić? Ewentualnie na dole będzie dopisane, możesz jeszcze kupić takie, siakie i owakie. No, nie byłoby to sensowne? No chyba jak najbardziej. Więc odpowiednia strona lądująca. I kolejną rzeczą jest odpowiednia optymalizacja stawek, budżetów oraz regularna kontrola, czy parametry konwersji są na dobrym poziomie. Czyli podsumowując, jeżeli zależy Ci na dobrych wartościach R O A S i R O I, warto postawić na optymalizację i właściwą konfigurację całej reklamy, czy to w Google Ads, czy Facebook Ads, czy gdzie tam chcesz się reklamować.
Mam nadzieję, że w tym odcinku bardzo szybko pokazałem Ci, co należy zrobić, aby zoptymalizować te dwa parametry R O A S i R O I. Pokazałem Ci też, jak je wyliczać, z jakich wzorów warto w tym wypadku skorzystać. Mam nadzieję, że film był wartościowy, chociaż starałem się robić go bardzo krótkiego. Jeżeli Ci się spodobał, bardzo proszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. Będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale, a mój kanał to SukcesStudio, pisane razem. Na nim już jest blisko trzysta filmów na ten moment. Niedługo obchodzę dwulecie kanału, więc już trochę minęło czasu, już trochę wiem, co robić, żeby to dawało się oglądać. Stąd staram się robić bardziej krótkie filmy, ale bardziej skondensowane. Zapraszam też oczywiście na moją stronę internetową sukcesstudio kropka p l. Tam znajdziesz bardzo dużo fajnych materiałów biznesowych dotyczących przede wszystkim sprzedaży, marketingu, ale także takich rzeczy, które pomagają w tym wszystkim, czyli przede wszystkim narzędzi informatycznych, no bo z zawodu jestem informatykiem, więc nie mogło się bez tego obejść. To wszystko na mojej stronie sukcesstudio kropka p l znajdziesz. Na dzisiaj w tym filmiku to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Życzę powodzenia w budowaniu kampanii i w konstruowaniu ich, aby przynosiły Ci odpowiednie zyski i oby Ci się jak najlepiej wszystko układało. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam do innych filmów. Za chwilę zobaczysz dwa <laughs> inne, które są pewnie polecane. Także dziękuję Ci bardzo. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.